Cześć kochani, witam się z Wami w kolejnym filmiku. Zrobiłam sobie kawkę i mówię, dobra, mam chwilę czasu, to odpalam kamerę i chwilkę sobie do Was pogadam. Weekend zapowiada mi się dość intensywnie. U mnie dzisiaj jest piątek, w sobotę i niedzielę mam wolne, w pracy mojej mam wolne, ale będę siedzieć głęboko w temacie paznokciowym. Zamierzam w przerwie też skorzystać troszkę ze słońca, bo ładną pogodę zapowiadają. Też moja mama właśnie była u mnie niedawno i organizuje mi wyjazd na zakupy <laughs> jutro rano. A muszę z nią jechać, no bo no co. Ale powiem Wam, że nie znoszę robić zakupów w piątki i w soboty do południa. Nie wiem, czy też tak jest w mieście, ale tutaj u nas w małej miejscowości no to jest tak, że po prostu ludzie jeszcze z tych okolicznych wiosek, wiecie, zjeżdżają się do tej miejscowości tutaj mojej, gdzie są markety. I w każdym jednym sklepie są takie kolejki, że no nie znoszę jeździć w soboty właśnie na zakupy. W soboty i w piątki też nie lubię. Jeżeli już muszę, to wolę po południu, albo wiecie co, albo no raczej w ciągu tygodnia sobie wolę robić zakupy. I jeszcze ja robię sobie zakupy tak, że wolę kupić rzadziej, a więcej. I tylko tam na szybko coś tam sobie dokupić, jakieś owoce czy pieczywo. Natomiast moja mama jest osobą, która ona lubi robić zakupy, lubi jeździć do sklepu i wczoraj byłyśmy w Wafelku na zakupach i wiecie co, i już właśnie no, pyta się, czy pojadę z nią jutro na zakupy. Nie pasuje mi to, ale co zrobię? No oczywiście, że pojadę. Także tak, więc właśnie mówię, dobra, w weekend nie będę niczego dla Was nagrywać, to sobie tutaj nagram filmik i pewnie jutro Wam wrzucę, bo dziś jeszcze idę na popołudnie do pracy. Także tak, kochani, zrobiłam sobie właśnie kawkę. Do kawki to toffee mam białe. Nie wiem w końcu, czy już o nim mówiłam, czy nie. <laughs> Mówiłam, tak? Chciałam Wam się w ogóle pochwalić, słuchajcie, że dziś mija druga noc. Wczoraj była pierwsza noc, a dziś jest druga noc, kiedy Dino przysypia całą noc. Ani wczoraj, ani dziś nie wstawałam do Dinusia w nocy. Chodzę sobie w tym zegarku, nie? I ona mi mierzy też czas snu. I właśnie, i wiecie co, prawda ten zegarek mówi, naprawdę ta aplikacja działa prawdziwie, prawdziwe dane przesyła, bo faktycznie i dziś mam właśnie, że całą noc spałam, nie ma tego żółtego pionowego paseczka, wczoraj też. A jak tam sobie, wiecie co, przesuwałam poprzednie dni, no to jak tam sobie jechałam, wiecie, no to miałam te pobudki, nie? I właśnie dlatego mówię, że ta aplikacja jest prawdziwa, że wiedziałam mniej więcej o której godzinie, której nocy wychodziłam z Dinusiem, czyli to była taka dość długa pobudka i faktycznie ten zegarek, ta aplikacja tak to pokazywała. Także powiem Wam, że pomiar jest prawdziwy. Tak samo mierzenie kroków. Obawiałam się, czy to nie będzie trochę tak, że czy ten zegarek nie będzie odczytywać robienia kroków, że jak ja macham rękami na przykład, nie?
Ale nie, bo mam też taką aplikację Stepler w telefonie i mniej więcej te dane się pokrywają. Tylko że telefon nie zawsze przy sobie noszę, a zegarek mam cały czas na ręce, wiecie o co chodzi. Więc, ale raczej myślę, że pokazuje prawdziwe dane. Także tak, ja sobie muszę się napić łyka kawy, wiecie, bo tak mi się już chce tej kawy. Moje pieski w ogóle mama zabrała do siebie, ale przed chwilą słyszałam je tutaj na ogródku przed domem się ganiały. Powiem Wam, że Monty ma jakiś taki kryzys na Dino go dopadł teraz. Ja w ogóle mam wrażenie, że Monty to nie lubi Dino, wiecie? Dino się zrobił taki cycu Montusia, że on właśnie wszystko chce robić to, co Monty. Na podwórku on też wszędzie, gdzie Monty, jak tylko Monty mu zniknie gdzieś z oczu, to on zaraz taki, wiecie, tak nie? I tak chce szukać Montusia. Natomiast Monty widzę, że takie mam wrażenie, jakby on miał dosyć tego Dina. Od wczoraj mamy taką sytuację, że Monty nie chce chodzić z Dino na spacery. Monty kocha spacery. Zawsze jak tylko mówimy, że idziemy, w ogóle jedno słowo idziemy wystarczy, nie? I on już po prostu, nie? A już jak bierzemy smycz do ręki, no to Monty już jest po prostu cały w skowronkach. On kocha spacery. I powiem Wam, że wczoraj Kamila mówi, że coś mu się stało. Ja byłam w pracy i Kamilka chciała wziąć się na spacer, a Monty tak popatrzył na smycz, popatrzył na Dinusia, nie? Że Dino też się wybiera. No też tam jest, wiecie co, wesoły, że zaraz pójdzie na spacer. I Monty się zaczął wycofywać dupką do tyłu i Kamila mówi, że nie chciał iść na spacer. No i wzięła samego Dino na spacer, widziała, że Monty siedział tutaj w oknie balkonowym, nie? Potem, kiedy wróciła z Dinusiem ze spaceru, to Monty nie witał ich w drzwiach, tylko tutaj na narożniku sobie leżał i tylko tak łypał wzrokiem. I kiedy Kamila już uwolniła ze smyczy Dinusia, nie? I znowu do Montiego mówi, że Monty, idziemy na spacer, sami idziemy. I słuchajcie, Monty zszedł bez słowa, nie? I już tam jakaś taka odrobina entuzjazmu, że on idzie na spacer, ale właśnie bez Dino. I dzisiaj rano była dokładnie ta sama sytuacja. Z nocy psy normalne są, że wiecie, one zawsze bardzo chciały iść na spacer, kochają spacerki. I dzisiaj znowu Monty się zbuntował, że jeżeli Dino idzie, to on nie idzie, nie? Także tak. I znowu Kamila zrobiła tak, że poszła najpierw z jednym psem, potem z drugim. Ja dziś nie byłam na spacerze. I powiem Wam, że taki mi się moralniak czasem załącza, że tak sobie myślę, że czy po prostu, czy ja poniekąd nie zrobiłam krzywdy Montusiowi tym, że wzięliśmy Dino do domu. Bo jednak Monty tu był pierwszym. Zmywarka.
Monty był pierwszy, Monty po prostu on był naszym oczkiem w głowie, tylko my na niego zwracałyśmy uwagę. Wiecie, o co chodzi, on po prostu jest takim mądrym pieskiem, że on ludzką mowę rozumie. On po prostu rozumie, co my do niego mówimy albo o czym rozmawiamy. Dzisiaj na przykład mówię do Kamili, że mówię, ja te smaczki przełożę do spiżarki, bo tutaj one czują chyba ich zapach i ciągle je chcą. I Monty spał głębokim snem, nie? A jak tylko usłyszał słowo smaczki, to on już jest w kuchni koło mnie, nie? I on już chce smaczka. I także jest bardzo mądrym pieskiem, a teraz przy Dino to mam wrażenie, że on jest taki rozkojarzony, bo my na Dino, do Dinusia głośno mówimy, bo on nie jest tak na 100%, że on słyszy. On słyszy, tylko trzeba do niego głośno mówić. I kiedy my do niego głośno mówimy, a u nas w domu zawsze się mówiło normalnym głosem, jeszcze ja to w ogóle mam cichy głos. I Monty jest nieprzyzwyczajony do jakiegoś dla niego być może pokrzykiwania, nie? A my co chwilę, Dino nie wolno, Dino nie rusz, no bo Dino, on cały czas jest takim głupiutkim pieskiem. On się dopiero wszystkiego uczy. I bardzo duży, ogromny progres jest z tym, że bardzo mnie to cieszy, że przestał nam siusiać w domu. I teraz kolejny progres, że już druga noc jest przespana, że on całą noc przespał, nie? Także to wszystko idzie w dobrym kierunku, no ale nie zmienia to faktu, że póki co jest jak jest i my do tego Dina głośno mówimy i ja się obawiam, czy Monty nie odbiera to jako krzyku, że jakiegoś niezadowolenia, jakiegoś karcenia może. I nie wiem też, jak to jest w jego psim rozumku, czy on sobie umie to rozkminić, że o, teraz to mówimy do Dina, a teraz, że to się nie tyczy jego, nie? I ja może sobie wkręcam, ale czasem mam wrażenie, że on taką smutną minkę robi, takie ma smutne oczy. Moja córka się na mnie denerwuje, jak tak <laughs> mówię. Mówi, nie, Monty kocha Dino, ale ja w to nie wierzę, <laughs> powiem wam szczerze. I no nie wiem, nie wiem. Fajne jest to, że od początku nie było ze strony Montusia jakiejś tam agresji, na przykład, że o, nowy pies przyszedł do domu, to broni swojego terytorium, nie? Nie było w Montusiu agresji, czasem zęby pokazał Dino, ale to nie było jakieś takie agresywne, po prostu taka psia komunikacja. Natomiast chciałam coś powiedzieć i wyleciało mi z głowy. Natomiast, aha, też od początku u nas w domu było tak, że kiedy Dino zaczepiał Montusia, coś tam chciał go podgryzać czy coś, to my nie, a Monty na przykład zawarczał, to my nie mówiłyśmy, że Monty nie wolno, Monty, nie karciłyśmy słownie Montusia, tylko zwracaliśmy uwagę Dina, albo tam odciągałyśmy go, albo wiecie, bo podeszłyśmy do tego tematu tak, że do tej sprawy, że właśnie Monty tutaj mieszkał, to jest domek Montusia, a Dino do nas doszedł, prawda? To Dino się musi dostosować, tak do tego podeszłyśmy. I tak się staramy reagować. Myślę, że dobrze robimy, że właśnie nie karcimy, nie zwracamy uwagi Montusiowi, no bo to zresztą też i nie ma o co, bo to cały czas Dino jest tą stroną zaczepną. Dino też ma coś takiego, że on, wiecie co, Też myślę i mam nadzieję, że z wiekiem jemu to minie, że on nie ma wyczucia w zabawie, w gryzieniu, w podgryzaniu. Na przykład, kiedy się bawimy jakąś zabawką, to trzeba bardzo uważać na swoje dłonie. Z Montim się tego w ogóle nie boję, bo wiem, że Monty, choćby nie wiem jak bardzo była to nasza zabawa agresywna, w cudzysłowie, to on mnie nie chapnie zębami. Natomiast Dino na przykład, chciałam Wam powiedzieć, ostatnio, wczoraj ugryzł mnie w kolano. I to ugryzł mnie tak, że przebił mi skórę. Wiecie co, i to była taka sytuacja, że w małym pokoju bawiłam się z Montim sznurem, taki ma sznurek zabawowy. I wiecie co? I no tak sobie przyciągałyśmy ten sznurek, nie? I Monty, on kocha tą zabawę, nie? On wtedy tak się dowartościowuje chyba, że takim jest psem, nie? I tak się szarpiemy tym sznurem i na łóżku, ja siedziałam na łóżku, Monty był na łóżku, nie? I tego. I Dino wpadł do pokoju i słuchajcie, to były sekundy, nie? I on wpadł do pokoju i on od razu zauważył, że my się bawimy tym sznurem i on też chciał. I tak nam doskoczył do tego sznura, żeby chapnąć zębami, więc jakoś tak odruchowo z tym sznurem ja odleciałam, nie? I Monty. A Dino w tym swoim takim amoku jakby zabawowym, nie? Że nie mógł sobie tak z impetem chapnąć w tego sznura, to chapnął mnie w kolano. <laughs> Jak ja się rozdarłam i jak mnie to, słuchajcie, jak mnie to zabolało. Po prostu ja tego jego zęba aż na kości poczułam. Nie, nie, on nie zrobił mi jakiejś tam wielkiej rany czy coś. Ale wiecie co, no mam trochę, tak, mam zęby odbite i mam skórę przeciętą. Ale krew się nie lała. <laughs> I po prostu, ale mówiłam, ja jeszcze mówiłam wam kiedyś, że ja mam bardzo niski próg bólu i po prostu jak ja podskoczyłam, jak mnie to zabolało, jak ja się rozdarłam. No, Dino jest takim szalonym pieskiem. Mam nadzieję, że z czasem mu to minie, no bo powiem wam, że jest to momentami uciążliwe. Właśnie widzę koło fotela skarpetkę moją, bo Dino ma tendencję do roznoszenia naszych ubrań, naszych butów. Nie gryzie, nie niszczy, tylko lubi roznosić i lubi sobie gdzieś chować. I teraz widzę moją skarpetę z Pepco, widzę pod pomarańczowym fotelem na przykład. I wiecie co, i nie wiem, z kosza na pranie on ją chyba wywlókł, bo ja normalnie mam skarpetki w szafce czyste w kłębuszku, a brudne skarpety ja od razu daję do kosza na pranie, więc on tam musiał zaglądać. No, także taką mamy sytuację ze zwierzętami. Powiem Wam, że bardzo dużo pracy i cierpliwości nas kosztuje to, kosztowało nas to, odkąd Dino tutaj z nami jest. Bardzo oczywiście cieszy nas jego obecność, bardzo go kochamy, ale też wymaga to od nas dużo pracy, cierpliwości. Na przykład Dino próbuje nam wskakiwać na łóżko, a my nie pozwalamy mu wskakiwać na łóżko. Przede wszystkim dlatego, że na łóżko, łóżko jest Montusia, łóżka są Montusia i te łóżka są w sensie, że to jest taki azyl Montusia przed Dino. Że kiedy go Dino czasem goni, a on nie ma ochoty na tą zabawę, to on sobie wskakuje na łóżko, ewentualnie u Kamili na parapet na okno. Ten podnóżek od pomarańczowego fotela jest przesunięty tam do okna i on na ten podnóżek sobie wskakuje i na parapet.
Ale no łóżka też są takim jego azylem i ostatnio Dino nauczył się wskakiwać na łóżko i na to nie pozwalamy. I nie chodzi o to, że jakoś tutaj dyskryminujemy psy, że jeden może na łoże, a drugi nie może, bo to zupełnie nie o to chodzi. Głównie chodzi mi o to, że po prostu no, nasz Dino ma trzy łapki, prawda? Tą jedną łapkę ma amputowaną. I słuchajcie, to jest po prostu niebezpieczne, żeby on wskakiwał na łóżko i zeskakiwał i w dodatku jeszcze bez nadzoru. Bo no, on nie ma takiej równowagi na trzech łapkach, jaką równowagę ma normalnie pies, mając cztery łapy, prawda? I to jest niebezpieczne i parę razy już się zdarzyła taka sytuacja, że no bez dechu dostałam po prostu ze stresu, bo wiecie co, gdyby on sobie odpukać złamał jeszcze jedną łapkę, czy uszkodził, złamał, zwichnął, to wiecie co, to już byłby naprawdę duży problem. Bo na trzech łapkach pies może funkcjonować i nasz Dino naprawdę sobie fajnie radzi, ale gdyby mu zostały dwie łapki, to i dla niego, i dla nas byłby to naprawdę ogromny problem. Także nie pozwalamy mu wchodzić na łóżko i to się na pewno nie zmieni. Dino też ma taką przypadłość, że mamy tutaj ten mały stolik taki, nie? I słuchajcie, a on jest wysokim pieskiem, nie? Jest dość dużym pieskiem i on lubi, interesuje go tam na tym stole, nie? Co jest i umie sobie coś tam ewentualnie podkraść. I też go musimy tego oduczyć, chcemy go tego oduczyć, tylko <laughs> no, na razie tak z marnym skutkiem, że tak powiem. Także tak się przedstawia sytuacja z naszymi pieskami. Chciałam Wam jeszcze pokazać, przyszła mi ostatnio ta paczka, o której Wam mówiłam, ten zbierak do sierści, kamerka do domu. Nie nagrywałam Wam otwarcia paczki, bo jakoś tak nie pasowało mi nagrywać, a ta paczka przyszła, chciałyśmy szybko otworzyć, nie? Byliśmy ciekawe, co tam. Zamówiłam sobie jeszcze, w tej paczce były takie wiecie co, do kluczy to jest takie plastikowe, że można sobie podpisać, do czego jest dany klucz. Bo u nas też jest tyle tych kluczy, od samochodu klucze, od domu klucze, od suteryny klucze, od garażu tam na dole jest klucz, od mojej mamy od domu mam klucz, od skrzynki z gazem na podwórku mam klucz, od skrzyneczki na pocztę mam klucz, od czego jeszcze mam klucz? Mam tyle tych kluczy i wiecie co? Kupiłam kiedyś w Pepco taką tabliczkę, nie, z haczykami i tam sobie wieszamy klucze. Ale jest problem czasem właśnie, a tam od stodoły mam klucz, znaczy stodoła jest przekształcona jak gdyby w taki garaż i tam też jest zamykanie na klucz. I też kiedyś właśnie pilnie potrzeba było tam mojemu szwagrowi wejść i no mojej mamy nie było w domu, nie ma klucza, nie? No i ja mówię, ja mam klucz, tylko teraz właśnie tyle tych kluczy, że po prostu nie wiadomo, który do czego, nie? I wiecie co, także poprzypinam sobie, poopisuję sobie te klucze, poprzypinam i będzie taki większy porządek. Mam to gdzieś tam w szafce, to nawet Wam nie pokazuję, w takich plastikowych obramówkach kolorowych.
I myślałam, że zamawiam 50 sztuk, co było dla mnie i tak bardzo dużo, bo aż tyle tego nie potrzebuję, ale nie było w mniejszych paczkach. A zamówiłam 100 sztuk. Brawo ja. Ale tam mniejsza o to, to było bardzo tanie, także wiecie co, niech tam sobie jest to na zapasie. I w tej paczce przyszedł mi ten zbierak do sierści, tak on wygląda. I powiem Wam, że on jest bardzo ostry. Czy on się jakoś super sprawdza? Jak na razie nie, bo wiecie co? Dzisiaj odkryłam to, że chyba tak po krzesełku sobie tym pojechałam. Mówię, no kurde, to tak zarąbiście na filmikach zbierało sierść, a mi nie zbiera. A ja po prostu delikatnie jechałam tym zbierakiem, bo on ma takie dosyć ostre te igiełki. Nie wiem, czy tak będzie to widać. I wiecie co? I chyba jednak trzeba dosyć mocno naciskać, bo jeżeli tak delikatnie się po czymś jedzie, no to nie ma efektu żadnego. I on zbiera sierść, no tu akurat jest jakiś farfocel, ale ogólnie on zbiera sierść na kubkę, a ta sierść nie włazi tutaj między te igiełki, wiecie? Także no jest niezła, ale no póki co nie powiem, że to jakiś hicior jest dla mnie, chyba że odkryję jakieś tam nieco inne użytkowanie, albo właśnie, że tak trzeba będzie mocno tym, wiecie, jechać. W tej samej paczce przyszła mi też kamerka i do tej kamerki zamówiłam kartę pamięci. W opisie tej kamerki było, nie było dołączona do zestawu, że zalecają zakup karty 32 giga, więc taką kupiłam. No i tutaj nośnik też kupiłam. I ta kamerka, to jest kamerka wewnętrzna do pokoju, bo jeśli ktoś nie słyszał w poprzednim filmiku, jak mówiłam, to tą kamerkę kupiłam z... Przepraszam. Kupiłam z zamysłem takim, że chodzi o psy. Że jeżeli nie będzie nas w domu, bardzo rzadko jest taka sytuacja, ale jeżeli nie będzie nas w domu, to sobie włączymy kamerkę i będziemy z moją córką w telefonach widzieć, co się dzieje w domu, czy psy są grzeczne. I wiecie co? No to wygląda tak. Tu jest jakieś kółeczko, nie wiem, to jest chyba jakaś naklejka może, żeby tą kamerkę jakoś ułożyć. Tutaj to jest na magnes. I tutaj też nie wiem, czy to jest jakaś naklejka. Próbowałam to zedrzeć, ale tak trochę nielogiczne to jest dla mnie. Bo przykleić do czegoś... Aha, ale to jest taka kulka, że teoretycznie, że ta kamerka niby się rusza, że można <laughs> sobie w dowolny sposób ją ustawić. Jeszcze jest nieuruchomiona. I wiecie co? No zobaczymy, jak to się sprawdzi. Zobaczymy. Takie dwa kabelki, też nie bardzo rozumiem czemu dwa takie same kabelki są dołączone. Identyczne mają wejścia, wiecie? Identyczne. Nie wiem, muszę to rozpracować bardziej. Trzeba będzie sobie, będę musiała jakąś aplikację sobie ściągnąć, która będzie kompatybilna <laughs> z tą kamerką.
Także na razie to wkładam do pudełka. Dzisiaj nie zamierzam się tym zajmować. Nie zamierzam się tym zajmować, bo zamierzam sobie wypić kawę, zrobić obiad, zrobić jedzenie do pracy i praca do wieczora dzisiaj, kochani. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że od mojej córki dostałam kosmetyki. Ona sobie kupiła takie kosmetyki z Rimmela. Powiem Wam, że takie są fajne. To jest podkład i puder, nie? Z Rimmela z tej serii Kind and Free. To mam w kolorze różowa wanilia, coś takiego. Numerek 150 i nazwa Rose Vanilla. Wersja wegańska to jest w ogóle. Natomiast puder jest to numerek 20 i też świetnie mi kolor podpasował. Myślałam, że będzie za ciemny i może w okresie zimowym byłby za ciemny, ale wiecie co, latem jednak karnacja nabiera nieco innego odcienia, więc myślę, że ten puder będzie ok. Już jest ok, no co tam Wam będę <laughs> mówić. W tej chwili nie mam nałożonego ani pudru i świecę się nawet widać, nawet powinnam <laughs> może nałożyć, ale nie nałożyłam. A ten podkład, kiedy nakładam, powiem Wam, że tak bardzo fajnie się stapia ze skórą. Jednak jest on troszkę za ciemny niż jak ja lubię, ale nie jest taki, żebym nie mogła go używać. O tak. Fajnie się stapia ze skórą, nic tam się nie ciastkuje, wiecie. Fajny jest, ale odkryłam, że... Bo jakiś czas temu zamówiłam sobie podkład z Oriflame z Giordani Gold. I też ten podkład jest fajny, też się fajnie nakłada, nic się nie ciastkuje, nic się nie waży. Długo się utrzymuje. Normalnie wieczorem zmywam make-up, nie? I po prostu mam nienaruszoną, wiecie co, tą strukturę, nie? Wszystko fajnie, tylko że z tym podkładem to ja nie trafiłam za bardzo w kolor, wiecie? I on powoduje, ładnie się nakłada, tak jak mówię, fajnie się utrzymuje i tak dalej, wszystko ok, ale on mi sprawia, że moja skóra nabiera odcienia takiej ziemista ta moja cera się robi, wiecie? I nie bardzo mi to pasuje. Taka się robi taka jakby blada, niezdrowo blada i taki ten odcień jest ziemisty, taki wiecie o co chodzi. I nawet jeśli gdzieś tam się liznałam rozświetlaczem, czy próbowałam sobie bronzerem wykonturować twarz bardziej, to powiem Wam, że no nie do końca mi ten podkład się sprawdza, jeśli chodzi o odcień, ale odkryłam, że kiedy sobie pomieszam <laughs> ten z Rimmela, kropelkę sobie, większą kropelkę dam i taką jedną delikatną pompkę tego podkładu wymieszam. Słuchajcie, mam idealny podkład. I tak jak mówię, nie mam w tej chwili tego na twarzy, ale no kiedy tam mam ochotę sobie nałożyć, czasem do pracy, a czasem do pracy też nie nakładam podkładu, ale na jakieś tam wyjście, wiecie, czy gdzieś jadę, czy coś, idealne jest to dla mnie połączenie. Oriflame plus Rimmel. Bardzo Wam polecam.
Także tak mi się dostały właśnie kosmetyki, które okazało się, że bardzo fajnie mi się sprawdziły. Dobrze, kochani, bo ja sobie tutaj gadu gadu, a filmik już 20 minut ponad trwa, a ja sobie dałam taki, wiecie co, takie ramy czasowe, że tak staram się robić filmiki do 20 minut jednak. Dobrze, kochani, będę się z Wami żegnać. Dziękuję, że ze mną jesteście i przychodzicie na mój kanał. Życzę Wam pięknego, słonecznego weekendu. U mnie taki ma być, nie wiem czy w całej Polsce, ale u mnie ma być przepiękny weekend. Także Wam również życzę takiego pięknego, słonecznego, ciepłego, weekendowego odpoczynku. Pozdrawiam Was, kochani, buziaczki i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!